To jest znak duszy. Judaizm wierzy, że człowiek cały jest święty.
Takie ciekawostki można było usłyszeć na wycieczce po zabytkowym cmentarzu żydowskim na ulicy Cmentarnej. Przewodnik pan Dariusz Waleriański, wieloletni opiekun tego miejsca, 1 listopada był doskonałym przewodnikiem dla tych, którzy są ciekawi niezwykłej historii, która jest ukryta w tym miejscu.
Opowiadam o historiach tego miejsca, jakie one były dramatyczne, różne, bo cmentarz funkcjonował do tego momentu, kiedy była w Zabrzu społeczność żydowska, czyli ci Żydzi niemieccy do 1942 roku. Później był przejęty przez Gestapo jako magazyn materiału budowlanego przeznaczony na zniszczenie. Na szczęście Niemcom się to nie udało. No i po 1945 roku przybywają tu Żydzi ocaleli z Holokaustu, Żydzi polscy. Oni tu też dokonują pochówków, ale w 1955 roku cmentarz przestaje funkcjonować, zostaje zamknięty do celów grzebalnych, gmina przestaje istnieć, no i się zaczyna ten taki właśnie okres braku opieki, bezpański. Pojawiają się poszukiwacze czaszek, złodzieje, kamieniarze, którzy kradną te wszystkie nagrobki. Lata 80. pojawiam się ja i tak od tych 35 lat tutaj dzięki ludziom dobrej woli i społecznej pracy dbamy o ten niezwykły, niezwykły cmentarz.
Oprócz zwiedzania była także kwesta, z której dochód ma być przeznaczony na prace porządkowe, zabezpieczające i dokumentacyjne cmentarza założonego w 1871 roku. Kwestowano także na innych zabrzańskich cmentarzach. Zabrzańskie Koło Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta jak co roku organizowało zbiórki dla tych najbardziej potrzebujących, m.in. na cmentarzu parafialnym przy ulicy Czołgistów i na cmentarzu parafii Świętego Andrzeja Apostoła.
Jak co roku, tak już ponad 15 lat kwestujemy na cmentarzach. No, ludzie dosyć chętnie pomagają, wrzucają, co widać może do skarbonek. Kwestujemy w celach takich, można powiedzieć, podstawowych, żeby pomóc bezdomnym, aby żyło im się z dnia na dzień lepiej.
Na samotne kobiety i bezdomnych mężczyzn. Towarzystwo Świętego Alberta od wielu, wielu lat kwestuje na zabrzańskich cmentarzach, ale muszę też podkreślić, że to jest powrót po czasie pandemicznym. Dzięki właśnie wsparciu mieszkańców na cmentarzach zabrzańskich mogą Zabrzanie wesprzeć właśnie Towarzystwo Świętego Alberta, które pomaga osobom.
To takie trochę wyciągnięcie dłoni do tych, którzy naszej pomocy potrzebują. To wyjątkowy dzień. Warto trochę spojrzeć za siebie, trochę spojrzeć w koło. Wszyscy jesteśmy sobie wzajemnie potrzebni, dlatego właśnie dzisiaj te kwesty.
Kwesty, które każdego roku dzięki hojności ludzi i pracy wolontariuszy wspierają zabytkowe cmentarze oraz najbardziej potrzebujących ludzi.